Kochamy teatr!
Z ogromną przyjemnością zapraszam wszystkich na spektakl grupy teatralnej z Lusówka. To jest ekipa bardzo zżyta i bardzo otwarta na język teatru. Efektem ich poszukiwań w obszarze emocji, które są tematem tegorocznego projektu, jest spektakl Kieszonkowcy. Wraz z Szymonem Bojdo, zaprzyjaźnionym z naszą grupą tekściarzem, zbudowaliśmy strukturę spektaklu wokół 5 emocji podstawowych: strachu, odrazy, złości, smutku i radości. A młodzi ludzie, zderzeni z pandemią, wypełnili tę strukturę swoimi przemyśleniami, pomysłami i wrażliwością. Poznajcie kieszonkowców. Kieszonkowcy to współczesne plemię. W kieszeniach noszą gadżety, czyli technologiczne nowinki. Dzięki nim regulują swoje emocje. Telefon komórkowy to okno na świat, dostęp do mediów społecznościowych, muzyki, filmów, seriali, memów, gier online. Kieszonkowcy chcą być w kontakcie ze światem, z innymi kieszonkowcami. Co wiedzą o sobie samych? W zakamarkach kieszeni przechowują też emocje, te przyjemne i nieprzyjemne. Złość? Kontroluj, nie jesteś już dzidziusiem. Strach? Taki duży i się boi. Obrzydzenie? O, francuski piesek, nie zachowuj się brzydko. Radość? Infantylna, naiwna. Ciesz się, ciesz, zaraz będziesz płakać. Smutek? Nie wolno płakać. Płacz to oznaka słabości.
Transgenicznie nudzi mi się. Maski, maski, dezynfekcja. Dystans, dystans, kwarantanna. Testy, testy, egzaminy, lockdown. Zrób to online. Eko, eko, bądźmy fit, jemy plastik. Not fantastic.
Pewien pies wyszedł na spacer w afrykańskim lesie. Niestety zaszedł trochę za daleko i zobaczył go lew.
Z tego psa będzie dobry obiad.
Pomyślał lew. Ale jak pies może uciec lwu? Udało się psu znaleźć parę kości. Usiadł przed nimi plecami do lwa. Zupełnie nie okazywał lęku. Kiedy lew szykował się do skoku, pies oblizał się i powiedział.
Pyszne są te lwy. Ciekawe, kiedy trafi mi się następny.
Lew to usłyszał.
Rety, to musi być bardzo groźny pies. Zjadł innego lwa.
Powiedział, po czym odwrócił się i uciekł. Pewna małpa widziała, co zrobił pies. Postanowiła, że nie pozwoli, by uszło mu to płazem, więc znalazła lwa i powiedziała.
Głupi jesteś. Dałeś się oszukać. Ten pies wcale nie zjadł lwa. Powiedział tak tylko, żeby cię przestraszyć.
Lew się zdenerwował.
Zaraz tam wrócę i zjem tego psa!
Powiedział, a małpa postanowiła iść z nim i popatrzeć. Pies, widząc, że lew i małpa wracają, podbiegł znów do kości i odwrócił się do tamtych plecami. Kiedy się zbliżyli, znów się oblizał i powiedział.
Gdzie ta małpa? Obiecała, że przyprowadzi mi następnego lwa.
Strach ma strasznie wielkie oczy.
Strach ma strasznie wielkie oczy.
Strasznym wzrokiem wokół toczy.
Strasznym wzrokiem wokół toczy.
Lecz ty dłużej się nie wahaj.
Lecz ty dłużej się nie wahaj.
I po prostu przytul stracha.
I po prostu przytul stracha.
Transgenicznie nudzi mi się.
Autobus linia 666.
Maski, maski, dezynfekcja.
Dystans, dystans, kwarantanna.
Testy, testy, egzamin, lockdown, zrób to online.
Eko, eko, bądźmy fit.
Jemy plastik, not fantastic.
Autobus linia 666. Kierunek Pętla Nienawiści. Przystanek Generała Szpinaka. Następny przystanek nad Stawem Pomyj. Komunikacja zbiorowa jest bezpieczna, kiedy przestrzegamy prostych zasad. Nośmy maseczki, zachowujmy dystans, myjmy dłonie.
Mamo, czemu tu nikt nigdy nie rozmawia?
Nie zadawaj głupich pytań. Siedź cicho.
Nie cierpię dzieci. Są bezczelne. Tak się kończy bezstresowe wychowanie.
Boże, jaki tłok. A ta stara co tu robi? Ja w jej wieku położyłabym się do łóżka i czekała na śmierć.
A ta młoda z dzieckiem. Za moich czasów tatuaż na udzie u dziewczyny nie do pomyślenia. Za krótka spódniczka.
Autobus linia 666. Przystanek nad Stawem Pomyj. Następny Plac Obłudy. Życzymy miłej podróży.
Ta z tyłu beznadziejny styl. Patrzcie, jestem emo, mam problemy ze sobą i muszę wyglądać jak czarny stróż z nadmiarem piór. I czarny makijaż wygląda jak <laughs> plama atramentu.
Uuu, ta z przodu to nic w życiu nie osiągnie. Wszystko przepuści. Na make-up, <laughs> ciuchy.
Ta typiara za mną to widać, że kasę ma. Pewnie ukradła.
Autobus linia 666. Przystanek Plac Obłudy. Następny przystanek Pętla Nienawiści.
Mamo, co tu tak śmierdzi?
Siedź cicho, nie wolno się tak brzydko zachowywać w autobusie.
Autobus linia 666. Przystanek Pętla Nienawiści. Koniec trasy.
Ludziom, którym wydaje się, że są wyżsi niż są i niż na to zasługują, poniżanie jest potrzebne jako mechanizm dominacji i samowyniesienia, jako trampolina, która wyrzuci ich w górę. Ciemny poszukuje jeszcze ciemniejszego, by dowieść, że sam nie jest najciemniejszy. To pozwala mu zapomnieć, że sam jest marnością.
Transgenicznie nudzi mi się!
Maski, maski, dezynfekcja!
Dystans, dystans, kwarantanna!
Testy, testy, egzaminy!
Lockdown, zrób to online!
Eko, eko, bądźmy fit!
Jemy plastik! Not fantastic!
W scenie o złości proponuję krótki quiz. Czy wszyscy wiecie, co to jest freeze? Freeze to taka sytuacja, że na scenie zaczyna się improwizacja.
Do scenki.
Do scenki zapraszamy dwie osoby sceniczne, ale będą one działać spontanicznie. Wymyślmy jeszcze tylko miejsce akcji i sytuację, a potem będzie czas na improwizację. Ale uwaga! W każdym momencie jeden z aktorów może krzyknąć freeze! Wtedy wybierze on jedną z postaci i dalej już on improwizować maci. Wszystko jest spontaniczne i wymyślone. Tak jak w życiu, bywamy nieprzygotowani, a jednak musimy zagrać. Sami. Dobra, gdzie jesteśmy? Łódź podwodna, dobra. Kto zaczyna?
Przedszkole?
Przedszkole?
Łódź podwodna?
Dobra, to niech będzie przedszkole. Natasza i Marianna. Freeze!
Nie zabieraj mi moich przytulanek!
Wtargnęłaś na teren mojej piaskownicy!
To ty w tamtym tygodniu zabrałaś mi pluszaka!
Nie zabrałam ci pluszaka, on był mój, było tam wielkimi napisami, było napisane Weronika!
Proszę pani! Ona na mnie skarży!
Ty masz mi oddać tą huśtawkę. Mój tata zbudował ten plac zabaw. Tak dla twojej wiadomości, nie możesz się tu huśtać. Ja mogę.
Wiesz, gdzie ja to mam? Wiesz, gdzie ja to mam? Ta huśtawka jest dla wszystkich, nie jest napisane własność twoja.
Jest.
Ja jestem królową tego zamku! Rozkazuję ci zejść na...
Fałszujesz, fałszujesz, jeszcze nie znasz tekstu! Jeszcze raz.
A ja się nauczę.
Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Freeze!
Otworzyć się.
Rozlałaś na mnie soczek!
To ona rozlała na ciebie soczek!
Jak nie, jak tak?
Jaki soczek?
No ten pomarańczowy.
Nie mogę uwierzyć, odbiłaś mi Leona. To jest koniec naszej przyjaźni.
Ja go nie znam.
Tutaj nasza rozmowa się kończy. Nie obchodzi mnie to.
Transgenicznie. Nudzi mi się.
Maski, maski, dezynfekcja!
Dystans, dystans. Kwarantanna.
Testy, testy, egzaminy.
Lockdown.
Zrób to online. Eko, eko, bądźmy fit.
Jemy plastik.
Not fantastic.
Udało się uciec, a teraz czeka nas deportacja.
Już mnie nie kochasz? Odejdź.
Nie ma dla nas powrotu!
Chcesz rozwodu? Dobrze!
Jedynym ratunkiem jest azyl w tym kraju.
Nienawidzę cię.
Powrót to śmierć.
To wszystko dla dobra naszych dzieci!
Niektórzy mówią, że nas oko łudzi i że nic nie ma, tylko się wydaje. Ale ci właśnie nie mają nadziei.
Myślą, że kiedy człowiek się odwróci, cały świat za nim być przestaje. Jakby porwały go ręce złodziei.
Nadzieja bywa, jeżeli ktoś wierzy, że ziemia nie jest snem, lecz żywym ciałem i że wzrok, dotyk ani słuch nie kłamie. A wszystkie rzeczy, które tutaj znałem, są niby ogród, kiedy stoisz w bramie. Wejść tam nie można, ale jest na pewno. Gdybyśmy lepiej i mądrzej patrzyli, jeszcze kwiat nowy i gwiazdę niejedną w ogrodzie świata byśmy zobaczyli.
Transgenicznie nudzi mi się. Maski, maski, dezynfekcja. Dystans, dystans, kwarantanna. Testy, testy, egzaminy, lockdown. Zrób to online. Eko, eko, bądźmy fit, jemy plastik. Not fantastic.
Śmiechu mi trzeba na te dziwne czasy, śmiechu zdrowego jak źródlana woda.
Jedno pewne. Mam więcej radości, gdy się nią dzielę.
Wtedy radośnie jak skowronki, jak w tańcu połączeni. Radosna łączy nas twórczość, śmiech się nam udziela.
Nastaje harmonia, nadzieja wzbiera. A ty? A ty? Jeśli chcesz, poczujesz radość nawet teraz. Uwolnij ciało. Podnieś ręce. Pozwól sobie na słabość.
To nie obiecanki, cacanki, a głupiemu radość. W radości jest wolność. Rezygnacji mówimy dość. Dość, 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 dosyć. Bawmy się radością. Wplatajmy ją we włosy. I wszystko zaczyna działać. Choć wcześniej uwierało, bolało. Radość. Krok w tańcu życia.
Tu kończy się nasza podróż po świecie emocji podstawowych. Zaobserwowano niezwykłą zdolność wśród członków plemienia kieszonkowców do rozumienia, nazywania i przyjmowania emocji, nawet tych niełatwych. Gadżety przestają być potrzebne. Kieszonkowcy z wiekiem uczą się, jak pozwalać emocjom przepływać przez siebie, mieszać się, uzupełniać, tworząc bogatą, wielobarwną paletę uczuć. Złość? Nie pozwalam naruszać swoich granic. Strach chroni przed zagrożeniem. Odraza? Nie wstydź się być sobą. Radość? Ciesz się, ciesz, masz prawo do radości. Smutek? Trzeba być silnym, żeby pozwolić sobie na płacz.
Nie mamy dzisiaj nic do ukrycia.
Teatr to kieszeń w płaszczu świata. Kto się odważy sięgnąć do marzeń? Teatr to kieszeń w płaszczu świata.
Trzymam w zanadrzu klucze do wrażeń.
Teatr to kieszeń w płaszczu świata.
Głębiej poszperasz, więcej uzbierasz.
Teatr to kieszeń w płaszczu świata.
Drobne uczucia jak zaskórniaki.
Teatr to kieszeń w płaszczu świata.
W nim widzisz cały świat od podszewki.
Teatr to kieszeń w płaszczu świata.
Ludzi, relacje dorosłych i dzieci.
Teatr to kieszeń w płaszczu świata. Są w tej kieszeni różne przestrzenie. Strach.
Odraza.
Radość.
Smutek.
I gniew.
Teatr to kieszeń w płaszczu świata.
Do tej kieszeni zapraszamy cię!
I co teraz mam zrobić?
Nie, weźmy je, wychodzimy.
Nie, no nie, no zostawiamy.
Wychodzimy teraz.
Kłaniamy się wszyscy! Chodź, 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 chodź. Jeszcze raz! Brawo! Chodźcie, nie bijamy!